W dzisiejszym odcinku zapraszamy Państwa do wsi Klaskawa, która leży w województwie pomorskim w powiecie chojnickim w gminie Czersk. A panie z koła gospodyń wiejskich pokażą, jak zrobić zrazy z jelenia z borowikami i czerwoną kapustą z żurawiną.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Przedstawimy teraz, jak zrobić i podać zrazy z jelenia z takim nietypowym nadzieniem, bo z nadzieniem z borowików. Mamy tutaj już przygotowane dwa ładne kawałki. Postaramy się je dobrze ubić. Rozbijamy mięsko dosyć cienko, ale nie za cienko, żeby nie miało dziur. Potem mięsko solimy i drugi kawałek. Tutaj mamy już gotowy. Smarujemy musztardą. Dodajemy wcześniej przygotowane borowiki. Są to borowiki świeże, podsmażone na masełku, przyprawione i tych borowików używamy do nadziania. Dodajemy cebulkę i plaster wędzonego boczku. Zwijamy najpierw zewnętrzne boki do środka i zwijamy taką piękną rolatkę. Rolatki gotowe.
O, piękne.
Teraz obtaczamy rolatki w mące. Ja w międzyczasie przygotuję patelnię. Smażymy najlepiej na smalcu, ponieważ mięso dzikie jest bardzo chude, więc potrzebuje tłuszczu, żeby było soczyste. No, zaczyna już nam skwierczyć, więc możemy przełożyć nasze zrazy na patelnię. I smażymy na złoty kolor. Nam tutaj się ładnie zrumieniły, więc możemy je przełożyć do garnka.
A, ja myślałam, że ona będzie I się wytnie.
I gotujemy na wolnym ogniu do miękkości. Zrazy nam się pięknie tutaj gotują, są prawie miękkie. Zostało nam trochę borowików od farszu, więc spokojnie możemy dodać je do sosu. Tym bardziej właśnie zwiększymy walory smakowe naszego sosu. Nasze zrazy są gotowe. Odstawiamy. Mamy tutaj nasze zrazy podamy z kaszą gryczaną, wcześniej ugotowaną i podsmażoną na maśle. Gorące zrazy wykładamy na talerz. Dokładamy
To też?
kaszę.
Też.
Tak.
Zapachu trochę zrobiłam.
Aha, gruszkę i żurawinę.
Gruszkę. Tu mam żurawinę.
Masz już? A gruszka moja? Tu, dobra.
Tutaj masz.
Bardzo dobrym dodatkiem do takich zrazów również jest gruszka, która jest przygotowana wcześniej w zalewie słodko-kwaśnej. Do tego dodajemy własnoręcznie utartą borówkę, która bardzo dobrze smakuje z taką gruszeczką. Jeszcze tylko mała dekoracja. I smacznego!